Dzień dobry, dzień dobry, w zasadzie to dobry wieczór. Wybiła 20. Widzę, że już ktoś tutaj jest. O, już pierwsze serduszko. Dziękuję, dzisiaj mi się przyda, bo tak dawno się nie widziałam z Wami, że normalnie mam tremę. Słuchajcie, możemy jak zwykle sprawdzić, czy wszystko działa, czy widać, czy słychać. Możecie skomentować. Jestem na StreamYardzie, więc mogę pokazywać Wasze komentarze. Jeśli się zweryfikujecie, o cześć, jak miło. <laughs> O właśnie, jak się zweryfikujecie, to nawet będzie widać, kto ze mną jest. Cześć, cześć, dzień dobry. Super, bardzo się cieszę, że jesteście. Mam nadzieję, że te nasze zatrzymania wrócą jako pewien rytuał i norma. Słuchajcie, obiecałam sobie, że będę się ćwiczyć w tym, żeby nie przekroczyć pół godziny, a oczywiście bardzo dużo chciałabym Wam powiedzieć. Dzięki, dzięki, dzięki. O, jest i Adam. Cześć, cześć, cześć. Super. Dobrze, słuchajcie, jeśli ktoś jest po raz pierwszy i nigdy nie brał udziału w tych zatrzymaniach i widzi mnie po raz pierwszy i chcielibyście czegoś się dowiedzieć na mój temat, to pytajcie, to odpowiem. Ale na razie widzę, że sami znajomi. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o moim nowym znalezisku, bardzo ciekawym, acz ciągle jeszcze przeze mnie eksplorowanym. Kolejna metafora terapii akceptacji i zaangażowania, bo przypominam, że nasze zatrzymania to były zatrzymania nad bogactwem terapii akceptacji i zaangażowania w kontekście profilaktyki zdrowia psychicznego, rozwijanie swojej wiedzy psychologicznej, ale też świadomości i samoświadomości tego, jak jako ludzie funkcjonujemy z naszymi emocjami, z naszym umysłem. A dzisiaj tematem przewodnim będzie też zmiana, ale to w drugiej części. No i skoro dzisiaj ma być Temat pomiędzy emocjami a zmianą, bo one się ze sobą bardzo mocno łączą, to chciałam Was, cześć, chciałam Was zapytać, jak się teraz czujecie? Gdybyście mieli na chwilkę zamknąć oczy i odpowiedzieć na pytanie, co ja teraz czuję? Jeśli mówimy o emocjach, to chodzi mi o te emocje podstawowe, czyli z całej wielkiej rodziny radości możecie wybierać, może to być smutek, może to być złość, może to być wstyd, może to być strach, może to być złość już chyba była, może być zażenowanie na przykład. Oczywiście każdy z tych, spokój, cieszę się bardzo, super. Każda z tych nazw, etykiet to jest etykieta na potężną rodzinę emocji, które mają bardzo różne odcienie szarości. I niezależnie od tego, czy napiszecie, czy nie napiszecie, to chciałabym, żebyście przez chwilę się nad tym zastanowili, spróbowali się skontaktować ze swoim ciałem i z tym, co teraz czuję. A drugie moje pytanie jest takie, jak sądzicie, Helena, jak sądzicie, co będziecie czuli w święta? Co będziecie czuli w święta? Jakie to będą emocje? I czy to będą emocje tylko i wyłącznie pozytywne, czy spodziewacie się tego, że pojawią się być może też jakieś emocje trudne, negatywne? I drugie pytanie brzmi, dziękuję, tak to jest, jak na live'ie jest ktoś, kto jest piętro wyżej i usłyszał moją ukrytą pomoc o zamknięcie drzwi. Także dziękuję, Szaściu. Jak się będziecie czuli w święta? I pomyślcie przez chwilę, a jak się będziecie czuli na początku nowego roku? Czy te emocje będą się zmieniać? Oczywiście będą się zmieniać, bo zmieniają się cały czas. I jeszcze jedno pytanie, zanim dojdę do metafory. Ważne pytanie, czy planujecie jakieś zmiany w przyszłym roku? Czy chcielibyście wyciągnąć jakieś wnioski z tego, co było i zaplanować coś być może inaczej w roku przyszłym? Bo tego będzie dotyczył nasz warsztat noworoczny, o którym chcę Wam też powiedzieć. No i teraz słuchajcie, wracając do tych emocji, jaka jest natura emocji? I uwaga, uwaga, będzie dzisiaj rekwizyt. Skocz, jak widać, można skocza wykorzystać na różne sposoby. O, został mi Adam ze spokojem. Zobaczcie, to jest, co to jest? To jest wahadło. To jest wahadło i to wahadło jest kolejną piękną i bardzo przemawiającą do mojej wyobraźni metaforą wziętą z terapii akceptacji i zaangażowania, która mówi o tym, że nasze emocje działają jak to wahadło. I One się cały czas zmieniają, bo taka jest natura emocji, taka jest natura myśli. Możecie przez chwilę pomyśleć o tym, kiedy czuliście się naprawdę super ostatnio, w ostatnim czasie, to jak długo to trwało, zanim to super, cokolwiek to oznaczało, czy to był spokój, radość, duma, jakiś rodzaj przyjemności, zamieniło się w niepokój, w frustrację, w złość, wstyd. I założę się, że nie trwało to zbyt długo, bo właśnie taka jest natura emocji, że emocje się huśtają albo bujają. I teraz zobaczcie, załóżmy, że jedna strona to jest ta strona, którą lubię. Lubię czuć spokój, lubię czuć miłość, radość, dumę. Wszelkie odczucia przyjemności to są te, do których dążymy w sposób naturalny. A teraz wyobraźcie sobie, że po drugiej stronie jest to, czego nie lubię albo lubię mniej. I tutaj właśnie może być lęk, tu może być frustracja, tu może być rozdrażnienie, to może być zażenowanie, tu może być wstyd. I teraz zobaczcie, jak my funkcjonujemy na co dzień i tutaj będą miały wiele do powiedzenia nasze kluczowe przekonania na temat tego, na przykład czym jest szczęście. Bo czasami bywa tak, że jak nam się po tej stronie podoba, to wkładamy bardzo, bardzo dużo siły, żeby utrzymać się na tym wahadle po tej stronie. Jak najdłużej odczuwać rzeczy przyjemne, ale z doświadczenia wiemy, że im więcej wysiłku wkładamy to, żeby nam było dobrze, miło i przyjemnie, tym więcej siły dajemy de facto, no właśnie z tych pojęć fizycznych to ja nie jestem najlepsza, ale psychologicznie to bardzo czuję, że jak bardzo, tak bardzo jakby się chciało coś zatrzymać, tak bardzo karmię to wahadło siłą, które w sposób naturalny leci sobie w drugą stronę. Bardzo ładnie to widać na niepokoju, na lęku. Zobaczcie, że im bardziej czegoś nie chcę, szczególnie w kontekście lęku, tym bardziej to mam. Bo karmię swoją energią właśnie jedną stronę, więc mam więcej tego po drugiej stronie, czego nie chcę. Teraz, bo to jest zupełnie normalne, że chcemy odczuwać rzeczy fajne, miłe i przyjemne i zupełnie naturalne jest to, że staramy się uniknąć tego, co niemiłe i nieprzyjemne. I to jest okej. Kiedy się zaczyna problem? Problem zaczyna się wtedy, kiedy zaczynamy mylić szczęście z dobrym samopoczuciem. Czyli po pierwsze wydaje nam się, że to jest naturalny stan, normalny stan, pożądany stan, że jesteśmy po jednej stronie, ale po drugiej to już nie. Notabene jest świetny filmik na stronie Uczę się ACT, gdzie są animacje przetłumaczone na język polski, 3 przekonania dotyczące szczęścia, które doprowadzą cię do rozpaczy. I bardzo mi to współgra z tą metaforą.
Że kiedy mam takie przekonanie, że szczęście równa się, że przede wszystkim, że to jest stan naturalny, czyli że normalnie to człowiek czuje się dobrze i jest szczęśliwy, co sprawia, że jak jestem po drugiej stronie, to zaczynam się obawiać, że coś jest ze mną nie tak, a już nie daj Boże, kiedy trwa to trochę dłużej, na przykład kiedy jesteśmy pogrążeni w smutku albo kiedy odczuwamy lęk. Drugie przekonanie to jest właśnie mylenie szczęścia z dobrym samopoczuciem i pozytywnymi emocjami. I teraz zobaczcie, co my mamy w głowie pod tym pojęciem szczęście. Co mi daje szczęście? Moja praca zawodowa na pewno daje mi szczęście, ale gdybym liczyła tylko na pozytywne emocje w ramach mojej działalności zawodowej, to bym się dzisiaj z Wami nie spotkała, bo trema nie jest przyjemną emocją, to nie są przyjemne odczucia. Oczywiście zdarzają się też różnego rodzaju porażki, zdarza się, że czuję złość w związku z różnymi sytuacjami w moim życiu zawodowym i jestem przekonana, że Wy macie tak samo. Więc gdybym liczyła tylko na pozytywne emocje, to w ogóle nie stawiałabym sobie żadnych ambitnych celów. Tak, Kasia, bardzo dobrze powiedziane, czyli lepiej nie przywiązywać się do emocji, przychodzą i odchodzą. Podobnie jak myśli, przychodzą i odchodzą. I zobaczcie, znajdźmy sobie jeszcze na to kilka dowodów. A co z innym obszarem, który daje mi szczęście, czyli rodzicielstwem, macierzyństwem? No gdybym liczyła tylko na pozytywne emocje w ramach tego obszaru mojego życia, to na pewno bym się na to nie zdecydowała i każdy z Was, kto ma dzieci, wie, że wiąże się to z mnóstwem pozytywnych emocji i również mnóstwem negatywnych emocji i frustracji. Dokładnie tak samo w naszych relacjach, w naszych związkach. Gdybym, zaraz Adam odpowiem na Twoje pytanie. Gdybym liczyła tylko na pozytywne emocje, to na pewno bym się na stałe z nikim nie związała i myślę, że każdy z Was pewnie powiedziałby to samo. No nie ma co liczyć tylko na pozytywne emocje w relacji z drugim człowiekiem, jakiejkolwiek długotrwałej, wartościowej relacji. No właśnie i teraz bardzo ciekawe pytanie, czy można wytłumić wahadło? No właśnie problem polega na tym, że my tego nie możemy kontrolować. Nie da się kontrolować emocji. Mam kilka takich swoich dobrych przykładów. Adam, gdyby ktoś postawił ci jakiegoś obcego człowieka przed tobą, osobę i powiedział, masz chwilę na to, żeby się zakochać, albo w drugą stronę. Byłbyś zakochany na maksa i ktoś powiedziałby ci, masz 10 minut albo 3 dni, żeby się odkochać. Czujemy, że to jest jakaś totalna abstrakcja. Albo wyobraźmy sobie, że tracimy kogoś lub coś bliskiego Czy potrafimy kontrolować smutek? Czy to byłoby w ogóle dobre, żeby nas nie wachnęło w tą drugą stronę, żebyśmy sobie tam po drugiej stronie trochę nie pobyli? No byłoby to trochę psychopatyczne, prawda? To by było podejrzane wręcz, jakoś to chyba naturalnie czujemy, gdybyśmy nie odczuwali tych wszystkich negatywnych emocji, kiedy tracimy kogoś lub coś bliskiego, albo kiedy doświadczamy porażki. Więc niestety nie da się tego kontrolować. Możemy próbować oczywiście wpływać na to, co czujemy i robimy to na co dzień, jak najbardziej, ale tego wahania powstrzymać się nie da. I teraz zobaczcie, są wśród nas tacy, którzy siadają sobie tutaj i bujają się na maksa, czasami nawet prowokują to bujanie się i świetnie się w tym czują. Ale są wśród nas też tacy, którzy nabawiają się natychmiast choroby lokomocyjnej i mówią: nie, błagam, dość, potrzebuję odpocząć. To na przykład się wiąże z wysoką wrażliwością i to jest coś, co doskonale znam. Jako osoba raczej wrażliwa i raczej osoba z nadmierną kontrolą doświadczam też takich ciekawych stanów, które mogą być dziwne dla osób, które mają inaczej, że bardzo dużo mnie kosztują też pozytywne emocje, czy bardzo pozytywny feedback jest bardzo kosztowny, bardzo energochłonny. No i problem właśnie w tym, że my mnóstwo energii tracimy na próby kontrolowania wahadła. I zobaczcie, te próby kontrolowania to jest takie działanie w poziomie. I jakież to ma duże znaczenie też w zmianie. Pomyślmy o zmianie, takiej najprostszej. Chcemy zrzucić zbędne kilogramy, chcemy popracować nad większą życzliwością czy uważnością w naszych relacjach. Chcemy popracować nad tym, żeby się więcej ruszać. No cokolwiek sobie nie wymyślimy. Chcemy się nauczyć nowego języka, chcemy zmienić pracę, to od razu czujemy i wiemy z doświadczenia, że będzie się to wiązało, każda zmiana będzie się wiązała z tym wahaniem, że będzie trochę tych pozytywnych emocji, będziemy widzieli efekty, samo myślenie o tym, że mogę coś zmienić, już daje dużo radości, ale doskonale wiemy, że w zmianie jest też bardzo dużo negatywnych emocji. I tutaj często nie mamy instrukcji obsługi. No i teraz przechodząc do tego, co chcę Wam zaproponować w ramach warsztatu noworocznego. Zobaczcie, jest taki kierunek, który często bywa nieskuteczny, kiedy bardzo próbujemy, kiedy się przywiązujemy do tych prób kontrolowania emocji, ale jest jeszcze taki kierunek, bo tego bujania kontrolować nie mogę, ale mogę zadecydować o tym, gdzie sobie tutaj usiądę. No i teraz jeśli osiądę tu, to nie dość, że buja, to jeszcze buja mną. Ale <clears throat> jeśli usiądę sobie w tym miejscu, czyli w miejscu, w którym jest przyczepione to wahadło, to dalej waha, dalej buja, bo taka jest natura naszych emocji i doświadczamy rzeczy pozytywnych i negatywnych, ale kiedy siedzę sobie tutaj u góry, to nie buja tak mną.
I to ten moment, w którym nam się to udaje, bo oczywiście nie jesteśmy w stanie siedzieć, znaczy no, jakbyśmy byli mnichem buddyjskim i tak z 40 lat przeznaczyli na medytację, to może by nam się to udało. Ale myślę, że też nie ma potrzeby, żeby jak ten mnich buddyjski siedzieć na kamieniu i cały czas być w tym trybie ja obserwującego. Ważne, żebyśmy tam sobie potrafili usiąść w tych momentach, które są dla nas ważne, w tych obszarach, które są dla nas ważne lub ważne w danym momencie. I będę mówić o tym w kontekście zmiany. Szczególnie kiedy chcemy coś w życiu zmienić, to fajnie byłoby rozwijać takie umiejętności, które nas trochę uniezależniają od tego bujania. I to, co się dzieje w tym miejscu, nazywa się akceptacja albo gotowość. I akceptacja czy gotowość to są synonimy, to jest otwartość na to, że będzie bujało i to będzie dotyczyło moich emocji, będzie dotyczyło moich myśli, które przychodzą i odchodzą, będzie dotyczyło doznań cielesnych, będzie dotyczyło wspomnień i uznaję, że tak po prostu jest, że doświadczam tego wszystkiego, ale z pozycji mojego ja obserwującego potrafię po pierwsze dystansować się trochę od swoich własnych myśli i ten proces rozklejania się ze swoimi myślami nazywa się defuzja. Jeden z 6 podstawowych procesów rozwijania elastyczności psychicznej. I to jest jeden z elementów, właściwie jeden z 4 elementów modelu FEAR, bo w zmianie najczęściej nie chodzi o to, żeby się nadąć, żeby postawić wszystko na siłę woli, nawet żeby przygotować sobie doskonałe cele, rozłożyć je na części pierwsze, chociaż oczywiście to jest ważne, dostarczyć sobie jakiegoś planu, jakiegoś wsparcia, to też wszystko ważne, ale to nie wystarczy. Dlatego, że właśnie w zmianie szczególnie będziemy doświadczali tego bujania. I to jest istotne, żeby się poprzyglądać temu, jakie przekonania towarzyszą mi w obszarze tej mojej zmiany i czy przypadkiem w obszarze moich przekonań, tych myśli, które przychodzą mi do głowy, nie ma jakiegoś wąskiego gardła. I to jest praca do wykonania. Nad tym po prostu trzeba usiąść, trzeba mieć do tego narzędzie i się temu poprzyglądać. Włączyć swoje ja obserwujące i poprzyglądać się temu, jakie mam przekonania, które mają związek z tym, co chcę zmienić. Na przykład z uczeniem się, z porządkiem wokół siebie, z pracą nad sylwetką, czy nad zdrowiem, czy nad relacjami. Każdy z nas ma jakieś przekonania w tych obszarach. Pytanie, czy te przekonania są wspierające, czy nie.
I jak wiecie albo nie wiecie, w akcie, czyli w terapii akceptacji zaangażowania, zostawiamy sobie treść tych przekonań. Nie pracujemy z treścią przekonań, pracujemy z ich funkcją. Czyli uczymy się obserwować, że przekonanie jest tylko przekonaniem. I teraz zobaczcie, jeśli coś potrafię zaobserwować, czyli spojrzeć na coś, a nie przez pryzmat czegoś, to już mam ten kawałek wolności. Bo jeśli patrzę na coś, to już tworzę przestrzeń pomiędzy mną, samoświadomą mną, moim mądrym rozumem, a moim przekonaniem. To jest jeden z elementów. Drugi bardzo ważny element to jest właśnie uczenie się akceptacji i gotowości, czyli wspinania się, nie kontrolowania w tej płaszczyźnie, tylko wspinania się tu w to miejsce, z którego jestem w stanie zaobserwować, że poczuć, ale zobaczyć z pewnej odległości, że coś czuję. To jest bardzo trudne do werbalizowania, dlatego że to jest trudno zrozumieć na rozum. Tego trzeba po prostu doświadczyć. I w trakcie tego naszego noworocznego treningu jakieś techniki akceptacji, żebyście mogli sobie podoświadczać tego, co to znaczy się skontaktować z tymi swoimi emocjami i robić na nie więcej przestrzeni, trochę mięknąć wokół tych naszych trudnych doświadczeń, zamiast robienia rzeczy dla siebie szkodliwych, czyli na przykład rezygnowania z mojej zmiany wtedy, kiedy robi się ciężko. W tym modelu, o którym Wam mówię, w modelu FIR, jest jeszcze element, trzeci element związany z tym, że my często mamy kompletnie nierealistyczne oczekiwania albo tak zwane bezlitosne standardy i temu też będziemy się przyglądać, ale jest jeszcze jeden bardzo, bardzo ważny element. Słuchajcie, po co my wykonujemy tą pracę w tej płaszczyźnie? Ano po to, żeby dokonywać częściej wyborów nie pod wpływem myśli i emocji, które przychodzą i odchodzą, które możemy porównać do pogody, która się zmienia. Zmieniają się pory roku, bardzo się zmienia pogoda i możemy to sobie obserwować na co dzień za oknem, ale podejmować decyzje pod wpływem wartości. Wartości są bardziej jak klimat. Wartości to jest to, co wynika z tego mojego mądrego rozumu, albo bardzo mi się podoba, jak doktor Matych nazwał to moją wewnętrzną kapitanką. Moja wewnętrzna kapitanka to jest ta część mnie, która jest w głębokim kontakcie ze mną, z moimi potrzebami, z moimi wartościami i wie, co jest dla mnie dobre w tej sytuacji. I teraz zobaczcie, kiedy mówimy o wartościach, to jest model, z którym ostatnio bardzo dużo pracuję z klientami i klienci są bardzo wdzięczni za ten sposób myślenia.
Kiedy jesteśmy w obliczu jakiejkolwiek sytuacji trudnej, w ogóle kiedy jesteśmy w obliczu jakiejkolwiek sytuacji, a teraz o tej sytuacji trudnej pomyślmy jako o zmianie. Zmiana jest trudna. Gdyby nie była trudna, to byśmy nie stawali w obliczu zmiany, bo byśmy po prostu dokonali tego, czego chcemy, bez problemu. Ale to jest trudna sytuacja. I teraz, kiedy jestem w sytuacji trudnej, to prowadzi mnie to do punktu wyboru. I w tym punkcie wyboru zasadniczo mam dwie drogi. Albo przemieszczam się, zmierzam w kierunku moich wartości, albo się od nich oddalam. I teraz popatrzcie, kiedy się oddalam od moich wartości, weźmy sobie jakiś konkretny przykład. Jeśli wezmę przykład rodzicielski, bo te są zawsze dla mnie bardzo emocjonujące. Jeśli moją wartością jest bycie uważną i zaangażowaną mamą i jest godzina 20:20, i załóżmy, że nie siedzę na live'ie, bo live mam zabezpieczony przed wchodzeniem tutaj moich członków rodziny, członków mojej rodziny, ale załóżmy, że siedzę tutaj nad prezentacją i przychodzi moje dziecko. Ja nie robię czegoś, co jest zgodne z moimi wartościami w tej chwili, bo siedzę nad prezentacją, a nie siedzę z moją rodziną. I ostatnio stanęłam w obliczu sytuacji, w której moje dziecko tutaj weszło, coś do mnie powiedziało, wyszło, a ja dopiero po paru minutach się zorientowałam, że tu było. Więc nie byłam uważna. A potem przyszło drugie dziecko z pytaniem, czy dodam limitu, wiecie, tego w telefonie komórkowym. Ja oczywiście próbowałam podjąć negocjacje, ale mój syn jest genialnym negocjatorem, więc jakby wiedziałam, że jestem z góry na przegranej pozycji, jeśli jestem pod presją i nie daję sobie tego czasu i uważności. W związku z tym skapitulowałam i dodałam mu tego limitu. Zupełnie nie zgodzie ze swoimi wartościami, zasadami i tak dalej. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Jeśli w sytuacji trudnej wybieram jednak oddalanie się od swoich wartości, to mam krótkoterminowe korzyści. No, krótkoterminowe korzyści są oczywiste. Tak? Odczepił się, poszedł, mam go z głowy, mogę skończyć moją prezentację, ale mam też długofalowe skutki. No i znowu te długofalowe skutki są fatalne i to fatalne na wielu poziomach, bo złamałam zasadę, bo zastąpiłam swoją uwagę tymi dodatkowymi 15 minutami albo pół godziny telefonem, więc samogapienie się w telefon i tak dalej, i tak dalej. Czyli mam negatywne długofalowe koszty. I teraz zobaczcie, co jest po drugiej stronie. Po drugiej stronie, kiedy wybieram w zgodzie ze swoimi wartościami, to mam krótkotrwały koszt. I ten koszt to jest właśnie to. Wahadło wychyla się w tą stronę, której nie lubię. Bo ja muszę wytrzymać tego focha, muszę wytrzymać chwilę tych negocjacji, muszę wytrzymać to napięcie związane z byciem asertywnym i trzymaniem się swoich zasad, czyli wahadło mam po drugiej stronie.
I jeśli jestem w stanie usiąść sobie w tym miejscu i zauważyć, co się tutaj dzieje, to jestem w stanie podjąć decyzję pod wpływem moich wartości, bo mam świadomość tego, że ponoszę krótkotrwały koszt związany z tym, że jest mi bardzo nieprzyjemnie i doświadczam dyskomfortu, ale zdecydowanie mam długofalowe korzyści. Czyli po tej stronie mam krótkotrwałą korzyść, ale długofalowe koszty, a po tej stronie mam krótkotrwały dyskomfort i długofalowe korzyści z mojej decyzji. I to jest jeden z kluczowych elementów zmiany również i tego, że zmiany się nie udają, bo nie mamy tej świadomości. Świadomości i akceptacji dla tych negatywnych emocji. I to jest to dla mnie, wspinanie się dokładnie w ten punkt. I model FIR, który Wam zaproponuję, to jest jeden z bardzo wielu sposobów, żeby przemieszczać się w tą stronę i zyskiwać więcej swobody i więcej wolności do podejmowania decyzji pod wpływem naszych wartości. Zerknę sobie. Adam, tam na górze nie odczuwa się bujania, a więc czasami się traci trochę sens tego bujania. Wiesz, myślę, że jak ci bujania zabraknie, to zawsze można po sznureczku w dół i pobujać się z powrotem. <laughs> Myślę, że mamy bardzo duże różnice indywidualne, na ile mamy zapotrzebowania na te bujanie. Tak, no to oczywiście zależy chociażby od naszego temperamentu. Natomiast myślę, że dużo łatwiej jest znaleźć się w tym miejscu i to nam wychodzi bardzo dobrze i naturalnie. No właśnie, dlatego, że taka jest natura emocji, a dużo trudniej jest wspinać się tutaj. Więc ja zawsze mówię tak, jak uzupełniamy tą swoją skrzyneczkę narzędziową, to jak już tam jest jakieś narzędzie, to wtedy zawsze mogę zdecydować, nie? Czy z niego korzystam, czy nie korzystam. Jak mam ochotę, żeby mnie pobujało, to zawsze może pobujać. Andrzej, można w drugą stronę, jak wejdziesz na maszt, na najwyższą reję, buja najmocniej, a pod masztem na pokładzie jest zdecydowanie spokojniej. Mhm. To ta metafora mi się skojarzyła jeszcze z, ta metafora dotyczy myśli, że myśli są jak fale na oceanie, rzadko jest flauta, raczej faluje, czasem jest sztorm i tak samo w naszej głowie. Te myśli są non-stop, czasami się tam dzieje burza, szczególnie jesteśmy w stanie to zaobserwować, jak na przykład mieliśmy ciężki dzień, kładziemy się wieczorem i się zaczyna, a jak zejdziemy wystarczająco głęboko, to tam jest zawsze spokojnie. Tam jest zawsze spokojnie i już zdecydowanie delikatniej albo w ogóle nie czujemy tego prądu, chociaż nie nurkowałam nigdy, kiedyś muszę to sprawdzić. 20:27, słuchajcie, obiecałam sobie, że skończę w pół godziny. Tak więc za dziś bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że to się znowu stanie tradycją, bo ja bardzo lubię te spotkania z Wami i jakoś one mi dają przestrzeń też, żeby to, czego się uczę na bieżąco, takie smaczki jak ta metafora wahadła, żeby się po prostu nimi na bieżąco dzielić. I oczywiście bardzo Was zachęcam do udziału w warsztacie noworocznym. To będą 4 godziny online. W wydarzeniu jest bardzo dokładnie opisane, co się będzie działo. Model FIR jest tylko jednym z elementów, bo będziemy pracowali też na modelu Jamesa Prochaski, czyli będziemy sobie bardzo dokładnie rozkładali zmianę na fazy, na 5 faz, przyglądając się, co na każdym z tych etapów jest nam potrzebne, a w każdej fazie jest specyficznie potrzebne coś innego i warto mieć tego świadomość. Dobrze, bardzo Wam dziękuję, bardzo Was zachęcam, jak macie ochotę wziąć w warsztacie, to napiszcie do mnie na WhatsAppie, żeby ogarnąć wszystkie formalności. To jest 19 stycznia od 17 do 21. I pewnie zaproponuję Wam rozwijanie tych kompetencji później, ale to już na następne spotkanie może. Dobrze, przed świętami już się pewnie nie zobaczymy, więc życzę Wam spokojnych, chyba że lubicie inaczej, świąt i pięknego Sylwestra i Nowego Roku. I jeśli w tym nowym roku chcielibyście coś zmienić, to zapraszam 19 stycznia, żebyśmy sobie pobyli razem. Dziękuję za Waszą obecność, dziękuję za Wasze komentarze, było mi bardzo miło. Do zobaczenia znowu. Pa, pa.